Różowa poświata, no i trochę niebezpiecznie dla tych, którzy siedzą pod tą trybuną, bowiem części...
Uwaga, uwaga, Poznań, jest gol! jeden do zera, Peszko!
Sławomir Peszko.
My zapatrzeni na tę piękną oprawę, a tymczasem Lech na to nie zwraca uwagi. Lech przeprowadził swoją akcję. I Sławomir Peszko, bardzo aktywny w tym meczu, uderzył huknął z prawej nogi, dziesięć, może jedenaście metrów do bramki. I to Lech obejmuje prowadzenie.
Część widzów tego nie widziała, bowiem kibice siedzący poniżej musieli odwracać się, uciekać, bowiem no, to było dość niebezpieczne. Fragmenty tej pirotechniki zlatywały na dół. Teraz także fragmenty rac i całe race lecą na dół. Eee, siedzący przed nami człowiek dostał w głowę fragmentem jeszcze tlącej się racy. No, to zupełnie było